Wszyscy, którzy w tej sprawie próbują dociec prawdy, mają kłopoty. Jest takie powiedzenie, jeżeli nie można podważyć faktów, zawsze można pod wiarygodność osoby, która te fakty zebrała. Osobiście przekonał się o tym prokurator Andrzej Witkowski, któremu dwukrotnie odbierano śledztwo w kluczowej sprawie. Osobiście przekonałem się o tym także ja. trzynastego maja dwa tysiące ósmego roku do mojego mieszkania wkroczyli funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którzy pod pozorem płatnej protekcji względem oficerów, względem oficera Wojskowych Służb Informacyjnych zabrali mi do, cały dorobek dziennikarski życia, między innymi ponad tysiąc stron dokumentów dotyczących księdza Jerzego Popiełuszki. Jeżeli nawet prokuratura i A B W wierzą w to, że miałem cokolwiek do czynienia z rzekomą płatną protekcją, to na jakiej podstawie zabrano mi ponad tysiąc stron dokumentów dotyczących księdza Jerzego Popiełuszki? Gdy zapytałem o to prokuratorów prowadzących moją sprawę, nie uzyskałem odpowiedzi. Wobec tego zadałem tylko jedno pytanie. Czy jeszcze kiedykolwiek odzyskam dokumenty, które mi zrabowano? Zrabowano, bo tak to nazywam. Odpowiedź składała się z jednego słowa. Nie. Żadnego uzasadnienia, po prostu nie. Razem z całą rodziną zapłaciliśmy za to bardzo wysoką cenę, o której mimo upływu wielu miesięcy wciąż bardzo trudno mi mówić. To nie jest historia, to jest coś, co wciąż trwa. Ale mamy nadzieję, że za wstawiennictwem księdza Jerzego Popiełuszki będziemy mieli, mieli siłę, żeby przez to wszystko przejść. Mamy nadzieję.
Czy ja mogę jedno zdanie, panie redaktorze, bo dla mnie jest niezrozumiałe tak naprawdę jedno.
Bardzo proszę.
Pisze się podanie, prosi się o zwrot i potem trzeba po prostu... Ja, ja nie rozumiem, jak w niepodległej i suwerennej i demokratycznej Polsce jest możliwe nieoddanie tysiąca stron y, jakiejś książki, wszystko jedno jakiej. Nie, nie potrafimy tego przeprowadzić. To nie jest pytanie do I P N. To, to, nie, to, nie, to nie I P N tutaj powinien siedzieć, tylko stosowny minister, którego podwładni odmawiają zwrócenia materiałów.
To jest
Bo nawet w P R L u, czy, czy po P R L u można było coś odzyskać, tak? To, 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 to jest pytanie.
ten zaszczuty dziennikarz dzisiaj odwołuje się do pomocy nadprzyrodzonej, do wstawiennictwa księdza Jerzego, bo być może...
Nie, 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 ale ja, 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 ja myślę, że Polacy zasługują na posiadanie państwa. Ja wiem, że może to się wydawać takie absurdalne, że, że, że my nagle chcemy mieć własne państwo, no ale ja mam taką, taką fanaberię, ja bym je chciała mieć, tak? No i w tym państwie istnieje, tak, minister spraw wewnętrznych, istnieje, prawda, prokurator, pisze się podanie, proszę o zwrot, nie, nie ma to nic wspólnego z raportem W S I, czekam, odpowiedź, są jakieś procedury, ileś tam tygodni, jak nie, to się odwołuje, to występuje.
Pani doktor, podzielam z panią tą fanaberię.
No ja, ja, no, no ja, tak.
Wszystkie, wszystkie te procedury zostały dochowane.
No nie, ja, ja nie usłyszałam, że, że mam nadzieję, że napisał, że, że, że jest podanie, że jest przyjęte, że on prosi o te
Nie tylko on, jego, jego adwokat i nic.
Tak. I nic. No.
I nic.
No tak, to bardzo interesujące.
I tu postawimy kropkę, ponieważ tej sprawy w tym składzie nie rozstrzygniemy.
No tak, tu brakuje kogoś.
E...